Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj spotkanie z BMW. Z BMW, które ostatnio wśród fanów marki nie jest specjalnie szanowane, głównie przez ten gigantyczny grill. I faktycznie, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem BMW serii 4, to ten grill trochę też wzbudził we mnie pewne dziwne emocje. Dlaczego? Dlatego, że byłem przyzwyczajony do tych płaskich nerek, które były od lat znakiem charakterystycznym, rozpoznawczym dla wszystkich modeli BMW. No ale od kilku lat, od jakiegoś czasu BMW powiększa, powiększa nerki, powiększa nerki. Efekt tego jest taki, że nerki mamy naprawdę całkiem przyzwoite, właściwie bardzo duże. Ale uwierzcie mi, to źle wygląda tylko i wyłącznie na zdjęciach. Dlatego też byłem bardzo ciekawy tego, jak jeździ nowe BMW 4 w wersji Cabrio. Zapewne widzicie tutaj znaczek M, ale nie jest to topowa M-ka, jest to, jak powiem, zwykłe M440i. To lekko przesadzę, bo ten samochód jest dostępny z dużo słabszymi jednostkami napędowymi. Tutaj mamy pod maską niemal 400 koni. I to naprawdę bardzo, ale to bardzo efektywnie i efektownie potrafi wprawiać ten samochód w ruch. Jednak to, co najbardziej podoba mi się w tym konkretnym egzemplarzu, który otrzymałem do testu, jest to, co mamy nad głowami. Nad głowami mamy szmaciany dach, bo jak zapewne pamiętacie, był taki moment w produkcji kabrioletów. Praktycznie wszyscy producenci prześcigali się na to, żeby zrobić jak najbardziej efektowny dach, który nie będzie materiałowy. To jest według mnie zupełnie bez sensu, bo albo coupe, albo kabriolet. Kabriolet tylko i wyłącznie ze szmacianym dachem. Ten szmaciany dach w tym przypadku jest zaskakujący, bo po naciągnięciu jest mega twardy. Tam pod spodem muszą być jakieś wzmocnienia, bo ten dach naprawdę jest mega twardy, ale na szczęście mamy taką pogodę, jaką mamy, nie pada. I wbrew pozorom, taka pogoda, jaką mamy dzisiaj, zero słońca, temperatura w granicach 20 stopni Celsjusza, to jest taka pogoda, która jest idealna do tego, żeby właśnie jeździć kabrioletem, bo słońce nam z góry specjalnie nie przeszkadza, nie rozgrzewa nam czaszki, co w moim przypadku jest bardzo ważne, bo tak to musiałem jeździć w czapeczce, a nie muszę dzięki temu. Kluczyk standardowy od BMW, ale dzięki temu, że mamy kabriolet, to mogę Wam pokazać jedną rzecz, która zawsze w wypasionych kabrioletach bardzo mi się podobała. Mamy tutaj mnóstwo elektroniki, która sprawia, że korzystanie z takiego samochodu może być bardziej efektowne, bo już podczas jazdy tak czy inaczej wszyscy w takim samochodzie będą zwracać na nas uwagę. Standardowy kluczyk. Przytrzymujemy nieco dłużej pilot otwarcia, właściwie guzik do otwierania samochodu i w ten oto sposób, stojąc obok samochodu, możemy w bardzo efektowny sposób pozbyć się dachu. Dzieje się to całkiem szybko i według mnie jest to dużo przyjemniejsze niż w przypadku samochodów z kabrioletów, przepraszam bardzo, ale kabriolet to też samochód. Kabrioletów, które są właśnie wyposażone w szmaciany dach, bo ten szmaciany dach kabrioletowi dodaje naprawdę mnóstwo uroku. Co prawda, jeśli chcemy jeździć w komfortowych warunkach, to musimy zamontować pewną rzecz, przez co ten samochód staje się dwuosobowy. Przyjrzyjmy się zatem BMW serii 4 w kabriolecie nieco bliżej. Ze złożonym dachem BMW 4 w kabriolecie z tej perspektywy wygląda naprawdę imponująco. Oczywiście podczas jazdy, żeby nam nie wirowało w środku powietrze i żeby wiatr nie zburzył nam fryzury, warto podnieść boczne szyby. Dodatkowo mamy jeszcze windshotcika, który jest mocowany nad tylną kanapą. Efekt tego jest taki, że jeśli chcemy jechać we względnej ciszy kabrioletem z otwartym dachem, czyli z postawionym windshotem, to mamy samochód tylko i wyłącznie dwuosobowy, bo tutaj z tyłu zbyt wiele się nie zmieści, zwłaszcza jeśli mamy rozłożonego windshotcika, miejsc na tylnej kanapie nie ma. Poza tym BMW to BMW i w przypadku czwórki tej, którą mamy do dyspozycji, tą, którą możemy przez kilka dni pojeździć, to w jaki sposób został zrobiony ten samochód robi naprawdę piorunujące wrażenie, bo tutaj wszystko, co mogło być obszyte skórą, zostało tą skórą obszyte i wygląda to naprawdę bardzo efektownie. Ale zanim zajrzymy do wnętrza, spójrzmy pod maskę. Pod maską, jak to w BMW, porządek i ciepło. Ciepło w przypadku tego silnika, tutaj ciężko cokolwiek się oprzeć, bo wszystko jest bardzo rozgrzane, pomimo tego, że na miejsce zdjęciowe mam raptem kilka kilometrów. Rzędowa szóstka, z tego co pamiętam. Tak, rzędowa szósteczka, 3-litrowa, turbo doładowana, osiągająca maksymalnie 374 konie mechaniczne. Oczywiście jest jeszcze MK prawdziwa w ofercie, która jest sporo mocniejsza, ale dzięki tej konfiguracji otrzymujemy samochód, który jest nieco mniej hardkorowy od M-ki, a w takiej codziennej jeździe równie szybki, Bo przy jeździe zgodnej z przepisami te niemal 400 koni naprawdę robi piorunujące wrażenie i jeśli tylko chcemy, to ruszamy pierwsi spod świateł. Co prawda potem wszyscy nas wyprzedzają, ale jest to mało istotne. Prędkość maksymalna 250, przyspieszenie od 0 do setki 4,5 sekundy. Średnie zużycie paliwa w mieście 8,6 litra na 100 km. I powiem Wam tak, średnio da się jeździć tym samochodem tak, znaczy dobrze, da się jeździć tym samochodem tak, żeby średnie zużycie właśnie już oscylowało w granicach 8-9 litrów na 100 km, co jak na silnik o tak dużej mocy jest naprawdę całkiem przyzwoitym wynikiem. Obiecałem Wam, że pokażę wnętrze, ale zanim pokażę Wam wnętrze, stopniujmy napięcie, zobaczmy bagażnik. Jeśli ktoś kupuje kabriolet i liczy na to, że będzie miał w tym samochodzie gigantyczny bagażnik, to niech nie kupuje kabrioletu, bo konstrukcja dachu i dach po złożeniu miejsce w bagażniku zajmuje. Efekt tego jest taki, że co prawda mamy tutaj całkiem przyzwoitej wielkości bagażnik. Oczywiście jeśli mamy zamknięty dach, bo przy złożonym dachu tutaj kawałek miejsca nam zabiera jednak ten dach. I nawet tego już nie możemy złożyć, bo tam pod spodem jest dach, więc mamy płaski, stosunkowo długi bagażnik, który na takie codzienne potrzeby w zupełności wystarczy. Więcej w kabriolecie bym nie oczekiwał. A teraz to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, czyli wnętrze i to, jak to wnętrze zostało wykończone, bo zostało zrobione naprawdę genialnie. BMW to od lat samochody, które są robione w ten sposób, żeby kierowcy zapewniały jak najprzyjemniejsze doznania z jazdy, ale mega doznania z jazdy to nie tylko genialnie zestrojony układ napędowy, fajny silnik, napęd na tylną oś, w naszym przypadku na 4 koła, co sprawia, że jeszcze fajniej się jeździ tym samochodem, ale również to, jak czujemy się w kabinie. W przypadku naszego egzemplarza możemy poczuć się naprawdę wyjątkowo, bo to, co tutaj widzicie, to nie jest jakiś szary plastik, który wygląda jak skóra, tylko mamy pakiet obszycia wszystkiego, co da się obszyć w tym samochodzie skórą. Mamy dwa połączenia, mamy brązowe fotele, brązowe boczki, tutaj mamy schowek. To wszystko tutaj, co widzicie, jest obszyte skórą. Skórą, która bardzo fajnie wygląda, jest przyjemna w dotyku.
I robi naprawdę mega, ale to mega wrażenie, bo to, w jaki sposób obszyto tutaj wszystko skórą, jest naprawdę imponujące. A poza tym przyjemnie siedzi się w takim samochodzie, który właśnie w taki sposób został zrobiony. Cały infotainment, to co znajduje się przed kierowcą, doskonale znacie z innych modeli, bo zbyt wielu zmian tutaj nie ma. To, co mnie bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskakuje, to to, że mamy bezprzewodowe nie tylko Android Auto, ale również nie tylko Apple CarPlaya, bo Apple CarPlay od dawna w wielu samochodach jest bezprzewodowy. Tutaj mamy również bezprzewodowy Android Auto, więc w zależności od tego, jaką religię wyznajemy, czy używamy iPhone'a, czy używamy telefonów z Androidem, to bezprzewodowo możemy korzystać z obu systemów na pokładzie właśnie tego modelu BMW i nie tylko tego, bo już spotkałem się w tym roku z innym modelem BMW, który również oferował już bezprzewodowego Androida i Android Auto i CarPlaya, więc jest naprawdę całkiem fajnie. To, jak się tutaj siedzi, to jak siedzimy za kierownicą tego samochodu, sprawia, że już po zajęciu miejsca czujemy się zjednoczeni z tym samochodem i wiemy, że każdy kilometr, każdy metr spędzony za kierownicą tego auta będzie wyjątkowy. W naszym przypadku jeszcze bardziej wyjątkowy, bo mamy opcję bez dachu, czyli mamy kabriolet, który został stworzony do tego, żeby rozkoszować się jazdą. Więc porozkoszujmy się trochę tą jazdą, bo silnik, jak i układ wydechowy brzmi genialnie. Automatyczna skrzynia biegów działa tak, jak działać powinna. A dodatkowo jeszcze mamy jedną rzecz, która sprawia, że nawet w chłodniejsze dni jazda kabrioletem jest naprawdę fajna. A co to jest? Już Wam pokazuję. Tą rzeczą, która sprawia, że nawet w taką pogodę jazda kabrioletem jest przyjemna, są te niepozorne czarne wstawki na zagłówkach. Mamy to oczywiście tylko i wyłącznie dla kierowcy i pasażera podróżującego obok kierowcy. Z drugiej strony rozumiem to, bo za nami mamy windshota, więc z tyłu tak czy inaczej nikt nie usiądzie. Tutaj mamy system, który sprawia, że podczas jazdy w chłodniejsze dni dmucha od tyłu w szyję ciepłe powietrze po to, żeby nie przeziębić się właśnie tymi powiewami, które tutaj mogą wpadać podczas jazdy z tyłu, więc to naprawdę jest fajne. Obsługuje się to dokładnie tak samo jak system podgrzewania foteli, tylko jest to umieszczone w innym miejscu. Mamy przycisk, który którym ustawiamy intensywność tego nawiewu na kark, na szyję, na plecy. Mamy trzy poziomy, najwyższy, średni, najniższy. Naprawdę fajna rzecz. Jak sami widzicie, tutaj mamy wszystko obsługiwane dokładnie tak samo, jak obsługuje się w innych samochodach BMW, w innych modelach BMW. Nie ma tutaj specjalnych zmian, bo i po co? Jedyną zmianą są właśnie te nawiewy na kark, plecy, tudzież szyję oraz przycisk do otwierania i zamykania dachu. Tak samo zegary, tutaj też nie ma żadnych różnic, mamy standardowy ekran LCD BMW, który znamy, którego układ znamy z wielu innych modeli tej marki. Wszystko tam, gdzie być powinno. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to już Wam pokazuję, proszę bardzo. Możemy to ogarnąć momentalnie. Średnie zużycie paliwa z mojej jazdy to 8,7 litra na 100 km. Według mnie to całkiem dobry wynik, jeśli weźmiemy pod uwagę osiągi tego samochodu. System multimedialny wygląda tak, jak wygląda. Jego obsługa jest prosta, nie ma żadnych zwiech, żeby było ciekawiej, więc naprawdę zostało to zrobione dobrze, zostało to dopracowane. Przełączenie się na Android Auto, CarPlaya, cokolwiek jest naprawdę proste, a samo korzystanie z samego systemu, jak widzicie, jest szybkie i tutaj nie ma żadnych zwisów. Co prawda mamy tutaj jeszcze taki system, który gdzieś tutaj powinien nam działać, ale jakoś trzymając kamerę nie potrafię tego obsługiwać. Możemy sobie tutaj zwiększać głośność. A możemy zwiększać głośność, jeśli tylko włączymy muzykę, ale muzyki włączyć nie możemy, więc naprawdę całkiem rozsądnie to wszystko zostało zrobione. Ale jednak to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, poza tym wyglądem zewnętrznym, który sprawia, że kabriolety mogą mieć sens, bo to jest klasyczny, duży, czteroosobowy kabriolet, który naprawdę ma klasyczną linię nadwozia z bardzo klasycznym, szmacianym dachem. Ale najbardziej zaskakuje to, jak jest ten samochód wykończony w kabinie, to jak producent postarał się o to, aby ktoś, kto wydaje na samochód co najmniej z tym silnikiem i z napędem na cztery koła co najmniej 317 tysięcy złotych, czuł się doceniony. Co prawda te skórzane obicia deski rozdzielczej to nie jest wyposażenie standardowe, za to trzeba naprawdę sporo dopłacić. Tak samo jak sporo trzeba dopłacić za ten efektowny Satynowy lakier. Już kilka razy byłem pytany na parkingu, gdzie oklejałem samochód, bo genialnie, bo to naprawdę wygląda bardzo dobrze. Ale to nie jest okleina, to jest satynowy lakier, który kosztuje, o ile dobrze pamiętam, coś w granicach 15 tysięcy złotych. A ile kosztuje obszycie skórą całej kabiny? Za chwilę Wam zdradzę tą tajemnicę. Już sprawdziłem, już wiem, ile dokładnie trzeba wydać na tą cudowną tapicerkę BMW Individual Merino, skórzaną w pełnym zakresie. Uwaga, 19 700 zł, więc robi się sporo. 15 tysięcy za lakier, 19 tysięcy za skórzaną tapicerkę. Proszę bardzo. I mamy jeszcze mnóstwo pakietów, takich jak na przykład pakiet business class, pakiet innowacji, mnóstwo dziwnych systemów. Mamy również w naszym przypadku opcjonalne reflektory, które poza LEDami mają również lasery, które są głównie światłami drogowymi i zapalają się w ściśle określonych warunkach drogowych, tylko i wyłącznie po to, żeby swoją jasnością i mocą nie oślepiać innych użytkowników drogi. Więc zakładam, że tak skonfigurowany samochód z powodzeniem przekroczy albo zbliży się do 500 tysięcy złotych. Całkiem sporo. Co ja mówię całkiem sporo? Bardzo dużo. Ale jeśli kogoś stać, to rozumiem jego wybór, rozumiem, dlaczego właśnie wybierze ten kabriolet, a nie inny. Więc przejedźmy się czwórką w kabriolecie, bo to, jak jeździ ten samochód, jest naprawdę imponujące. Ruszajmy więc, bo mogę Wam opowiadać o tym, jak genialnie jest zrobiony ten samochód, jak dobrze wszystko zostało w nim wykończone, chociaż już tak rzuciłem okiem na naszego Facebooka i okazało się, że kabriolet jest bez sensu, że BMW 4 to ohydny samochód przez ten grill. Zobaczcie ten samochód na żywo, on naprawdę wygląda bardzo zacnie i nie ma tu żadnej ściemy, naprawdę tak jest. Zwłaszcza jeśli spojrzeliście na to, w jaki sposób jest wykończone wnętrze tego samochodu, to wiem, dlaczego kosztuje w tej specyfikacji tyle, ile kosztuje. Ale dosyć tego gadania, przejedźmy się, bo to jak jeździ sprawia, że taki kabriolet, jeśli ktoś tylko chciałby jeździć na co dzień kabrioletem, naprawdę ma sens. Oczywiście z rozłożonym windshotem jest to samochód dwuosobowy, bo z rozłożonym windshotem nikogo z tyłu nie wsadzimy.
No bo się nie zmieści po prostu, no windshot zajmuje miejsce. Ale to jak ten samochód jeździ, jak został zrobiony, skonfigurowany, jak brzmi, sprawia, że nie chce się tym samochodem jeździć zbyt szybko. Dlaczego? Dlatego, że kabriolet jest samochodem dla przyjemności. Dla przyjemności, dla przyjemności obcowania z czymś wyjątkowym, bo kabriolety na naszym rynku są samochodami, które bardzo rzadko opuszczają salony. Ale jeśli ktoś chce, no to na szczęście ma wybór. Czy wybrałbym BMW? Cóż, po pierwsze mnie nie stać, więc ciężko byłoby wybrać BMW, zwłaszcza w tej wersji, w takiej specyfikacji z tym silnikiem. Oczywiście można wybrać tańszą wersję z podstawowym silnikiem, ale on nie będzie brzmiał tak genialnie jak właśnie czwórka z tym silnikiem, bo czwórka z tym silnikiem naprawdę robi kawał dobrej roboty. Co prawda ja jestem niepolskim kierowcą, więc staram się jeździć zgodnie z ograniczeniami prędkości. Efekt tego jest taki, że wszyscy mnie wyprzedzają, ale ta chwila podczas ruszania ze świateł, ta chwila podczas ruszania, kiedy mogę przez chwilę posłuchać tego wyjątkowego dźwięku silnika, sprawia, że czuję ferajdę, czuję radość z jazdy tym samochodem, zwłaszcza że wiem też, że jeśli chciałbym pojechać szybciej, chciałbym pojechać tym samochodem na tor i się pobawić, to mam czym. Mam czym, bo te niemal 400 koni naprawdę jest w zupełności wystarczające, zwłaszcza jeśli ktoś jeździ tak jak ja. Tak, smęczę strasznie o tym, że jeżdżę zgodnie z przepisami. Staram się jeździć zgodnie z ograniczeniami prędkości. Czasami jest to trudne, zwłaszcza jak się wsiada w taki samochód, ale nie jest to niemożliwe. Efekt takiej jazdy potem jest taki, że samochód zużywa bardzo rozsądne ilości paliwa. Te rozsądne ilości paliwa to 8,8 średnie zużycie w moim przypadku. Co jak na samochód, który ma ponad 400 koni, jest naprawdę ponad 400 koni, wróć, niemal 400 koni, jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Będę Was przerażał, jak w przyszłym tygodniu wsiądę w M8 Competition i też będę jeździł tak, jak jeżdżę każdym innym samochodem. Tam dopiero mogę pobić rekordy zużycia paliwa. A tymczasem dosyć tego, wiadomo czym będę jeździł. Opowiem Wam jeszcze trochę o czwóreczce, bo czwóreczka jest naprawdę bardzo fajnym samochodem. Czy kabriolet bym wybrał? No, co kto lubi, co kto woli, można wybrać kupę.
Ale kabriolet według mnie dużo bardziej pasuje do tego samochodu, dużo, dużo bardziej pasuje do charakteru tego auta. Dlaczego? No, dlatego, że fajnie jest jeździć kabrioletem po prostu. I ja za każdym razem, jak jeżdżę kabrioletem, to maksymalnie długo, jak najwięcej staram się jeździć z otwartym dachem, bo nie mam tego na co dzień, a bardzo bym chciał. Bardzo bym chciał, bo niewiele jest takich samochodów, które są zrobione po to, żeby dawać frajdę z jazdy, które kupuje się dla przyjemności. A kabriolety czy roadstery, czyli takie mniejsze, bardziej sportowe, bardziej bezpośrednie w codziennym użytkowaniu, znaczy w codziennym użytkowaniu bardziej bezpośrednio dające nam, przekazujące nam to, co dzieje się pod kołami, to, co dzieje się wokół nas, są autami, które są robione dla tych kierowców, którzy poszukują samochodu sprawiającego, który będzie sprawiał komuś frajdę z jazdy. I to jest właśnie jeden z tych samochodów, który jest właśnie po to. Ja wiem, że w naszym kraju nie ma zbyt wielu możliwości wykorzystania pełnego zakresu mocy silnika, nie ma możliwości wykorzystania tych niemal 400 koni. Ale wiem też, że dzięki temu, że mam taki silnik, w każdym momencie, jeśli tylko poczuję taką potrzebę, poczuję chęć przyspieszenia, wyprzedzenia, robi się to naprawdę momentalnie. I przy tej mocy osiągi tego samochodu, takie przyspieszanie od 0 do 50, od 0 do 100 km na godzinę, znaczy od 0 do 100 to już nie, ale od 0 do 50 takie ruszanie typowe miejskie, jest porównywalne z samochodami z silnikiem elektrycznym. Tak, znowu będę nawiązywał do elektryków, a czemu nie? Bo to, w jaki sposób ten samochód rusza, jest naprawdę piorunujące. Piorunujące jest też to, w jaki sposób reaguje na wciśnięcie pedału gazu. Za chwilę opuścimy teren zabudowany, więc będę mógł nieco przycisnąć. Przycisnąć do 90, więc niezbyt wiele. I już. Skończyło się moje przyspieszanie. Ale ten moment, ta chwila. Dla takich chwil warto jeździć takim samochodem, bo zakładam, że było słychać, jak zawył układ napędowy, szybka redukcja skrzyni biegów.
I już po chwili mykniemy z prędkością 90 km na godzinę. I żeby było ciekawiej, wiatr nie rozwiewa mi włosów. Jest naprawdę całkiem przyjemnie. Nie jest może jakoś bardzo cicho w środku, ale też nie huczy nam wiatr w koło. Tutaj już tak, tutaj już nie. Jesteśmy odizolowani, słyszymy szum opływającego powietrza, ale bez przesady, jest naprawdę całkiem przyzwoicie. Więc sam samochód jest mega. Jest mega, więc jeśli ktoś tylko chciałby jeździć kabrioletem i ma do wydania tyle kasiory, ewentualnie stać go na leasing z bardzo wysoką ratą, to takie BMW 4 w kabriolecie jest naprawdę bardzo fajną propozycją. Genialnie zrobiony w środku, genialnie zrobiony z zewnątrz i dodatkowo jeszcze równie genialnie wyglądający. To jest naprawdę coś, co jest warte każdych pieniędzy, więc jeśli ktoś chciałby jeździć takim samochodem, to czemu nie? Rozumiem już, dlaczego niektórzy takie samochody kupują, bo jest to samochód, który został zrobiony po to, żeby dawać nam frajdę z jazdy i tą frajdę z jazdy naprawdę daje nam od samego początku, od chwili wyjechania z garażu do zaparkowania na miejscu naszym docelowym. Bardzo fajnie się rozpędza, bardzo fajnie brzmi, bo to, co ja słyszę, nie wiem, czy słyszycie podczas przyspieszania, to mamy dźwięk nie tylko silnika, nie tylko układu wydechowego, ale dodatkowo słychać, jak te sprężarki pompują powietrze do cylindrów. Zaworek nam trochę tego powietrza upuszcza, jeśli jest go za dużo. Naprawdę bardzo fajnie zrobiony samochód, który jeździ tak jak każde inne BMW, czyli po prostu genialnie. Więc jeśli szukacie genialnie wyglądającego i genialnie jeżdżącego kabrioletu, to BMW 4 jest naprawdę bardzo ciekawą propozycją. Dziękuję Wam bardzo za to, że wytrzymaliście do końca. Lubię kabriolety. Naprawdę. Aż się chcę zwolnić tym samochodem, żeby za chwilę przyspieszyć.
I za chwilę jeszcze jedno przyspieszenie. I kończymy na dzisiaj. Fajne, naprawdę fajne. Szkoda tylko, że tak szybko ta przyjemność się kończy, bo przepisowe prędkości osiągamy momentalnie. Naprawdę.